Generał profesor Stanisław Koziej, były szef Biura Bezpieczeństwa Narodowego, profesjonalista od wojska. Dzień dobry, panie generale, witamy w Wirtualnej Polsce, uszanowanie.
Dzień dobry, kłaniam się.
osiemnaście, jeśli dobrze pamiętam, armatohaubic, nazywają się kraby. Wysyłamy naszym e, braciom i siostrom z Ukrainy. Co to jest za sprzęt? Jakie jest jego znaczenie?
No to jest to, co Ukraińcy najbardziej potrzebują, czyli artyleria o dużej mocy i z dużym zasięgu, czyli te środki walki, które równoważą to, czym Rosja przede wszystkim dzisiaj Ukraińców bije, czyli ten ogień artyleryjski, nawały artyleryjskie i wolne, wolne posuwanie się za tą, za tym wałem ogniowym Rosjan do przodu. Aby jakoś przeciwstawiać się tej sile artyleryjskiej Rosji, Ukraina potrzebuje analogicznych środków. Kraby między innymi takimi są, dostarczają właśnie zdolności do atakowania, uderzania w artylerię rosyjską na dalekich odległościach, to jest do kilkudziesięciu kilometrów.
Ale to chodzi, panie generale, chodzi, panie generale, o to, żeby, chodzi o to, żeby powstrzymać, żeby Ukraińcy powstrzymali przemieszczanie się w ich stronę Rosjan, czy chodzi o to, żeby przesuwać tę granicę w stronę, ten, ten front, odsuwać od siebie?
Podobne zresztą...
Chodzi o kontrofensywę, czy po prostu o zatrzymanie Rosjan? O co może chodzić? Do czego mogą się bardziej przy...
Nie, chodzi o, chodzi o zatrzymanie przede wszystkim. Chodzi przede wszystkim o, bez, o obezwładnianie artylerii rosyjskiej, aby osłabić tę siłę, niszczącą siłę ognia rosyjskiego, no, żeby stworzyć jakieś wyrównane warunki do obrony ukraińskiej, yy, zwłaszcza tam w Donbasie. Kiedy te środki dotrą do Donbasu, to jest jeszcze też drugi problem właśnie bardzo ważny, aby one tam jak najszybciej się znalazły. Natomiast co do zdolności ofensywnych Ukrainy, to myślę, że jeszcze trochę za wcześnie o tym mówić, aby na większą skalę Ukraina była w stanie przejść do jakiejś ofensywy. Natomiast prowadzi z powodzeniem różne takie lokalne, miejscowe kontrataki, zwłaszcza na skrzydłach na południu, jak słyszymy, tam w okolicach Chersonia, no i w okolicach Charkowa, a więc na skrzydłach całego tego frontu rosyjsko-ukraińskiego.
Mhm.
Ukraińcy próbują być aktywni, aby uniemożliwiać Rosjanom ściąganie sił, jak najwięcej sił właśnie do Donbasu, gdzie toczy się ta walna bitwa tej fazy wojny.
Panie generale, ja, ja jestem absolutnie całym sercem za tym, żeby przekazywać polski sprzęt wszelkiego rodzaju Ukraińcom, bo jestem zdania, że to jest nasza wojna, musimy pomóc Ukraińcom wygrać tę naszą wspólną wojnę na ich terytorium, ich rękoma, ale także naszym sprzętem, ale zastanawiam się, jak przekazywanie tego sprzętu osiemnaście armatohaubic Krab, ponad wcześniej dwieście, nie wiem, dwieście pięćdziesiąt czołgów. Czy, czy polska armia w tej chwili jest przez to pomaganie Ukrainie osłabiona, albo jak bardzo osłabiona i jak bardzo można by i wkrótce, mam nadzieję, że wkrótce zostanie wzmocniona, zostanie to wyrównane?
No oczywiście przekazywanie własnego sprzętu innej armii powoduje, że we własnej armii powstają pewne luki. No na szczęście w większości to, co przekazujemy, jest to sprzęt jakiejś starszej generacji, który i tak wcześniej czy później musiałby być z naszej armii wycofywany i zastępowany. Mówię tu o czołgach, zwłaszcza T siedemdziesiąt dwa, zastępowany nowocześniejszymi systemami. Słyszymy dobre plany, muszę powiedzieć, Ministerstwa Obrony Narodowej, polegające na odejściu wreszcie od tej takiej homeopatycznej metody uzbrajania armii, czyli po niewielkimi ilościami, egzemplarzami jakiegoś nowoczesnego sprzętu w różnych miejscach, natomiast zdecydowanie się na takie systemowe, masowe zakupywanie jednego systemu, aby wreszcie tę armię w takie...
No, no, no mamy tu, no mamy, myślę, że ma pan na myśli, panie profesorze, panie generale, zapowiedź Mariusza Błaszczaka, pięćset wyrzutni M sto czterdzieści dwa HIMARS. Co, co to znaczy? Co to za sprzęt? Jak zmieni on naszą, naszą siłę?
No, tak, właśnie mam to na myśli. Mam także na myśli tę decyzję o wreszcie dokupieniu dodatkowych baterii Patriot, a więc nie tylko tych dwóch, ale jeszcze dodatkowych sześciu.
Mhm.
Myślę, że to powinno być jeszcze trochę więcej, ale generalnie tę filozofię popieram takiego systemowego uzbrojenia w, w jakimś, w, jed, w jednym systemie, w systemie broni, a nie w różnych miejscach po, po parę egzemplarzy. To jest, to jest dobre. To, co teraz ministerstwo planuje, oby tylko to zrealizowało.
Słyszałem wypowiedź takiego generała, nie pamiętam nazwiska, był szefem wojsk rakietowych, Kraszewski. O, pan generał Kraszewski, reżyserka jak zwykle w Wirtualnej Polsce niezawodna. Użył takiego określenia, że to jest fantastyczna wiadomość, no nie wiem, czy powiedział, że fantastyczna, ale porównał to, pięćset HIMARSów, porównał to do, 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 do siły rażenia podobnej do taktycznej broni jądrowej, że to, jeżeli to będzie sprawne, jeżeli rzeczywiście trafi, dwadzieścia siedem dywizjonów, tak? pięćset wyrzutni. Porównał to do taktycznej broni jądrowej. Dobre porównanie?
No ja wiem, no może niekoniecznie, bo <laughs> jednak taktyczna broń atomowa to jest, prze, to jest przekroczenie pewnej linii zupełnie jakościowej. Działań z użyciem broni, broni atomowej, nawet taktycznej, nie da się porównać do żadnych innych systemów konwencjonalnych, bo to jest nie tylko przekroczenie pewnej siły rażenia, bo to jeśli idzie o moc rażenia, to ta broń atomowa może być też, może mieć mikroładunki, prawda? <laughs> Nawet jakieś miny atomowe były kiedyś w użyciu i tak dalej. Natomiast, natomiast tutaj chodzi bardziej o przekroczenie pewnej bariery psychologicznej, pewnej bariery w postrzeganiu możliwości prowadzenia wojny przy użyciu takiej broni i tak dalej, przekroczenie zupełnej linii. Dlatego ja bym raczej nie szedł w kierunku porównywania konwencjonalnej konwencjonalnych środków z bronią atomową, bo to jednak jest zupełnie inna jakość.
Jasne. Jasne. Pa, panie generale, pojawiają się takie opinie, takie, takie prognozy, że NATO będzie musiało w końcu w którymś momencie, że nie ma odwrotu, czynnie wejść do tej wojny. Myśli pan, że tak będzie w istocie?
Ja myślę, że będzie źle, jeżeli NATO będzie zmuszone wejść do takiej wojny, to znaczy, jeżeli NATO będzie zbyt bierne, a Rosja będzie chciała to wykorzystywać i eskalować swoją wojnę, może dojść do takiej wojny, no nie wiem, przez przypadek na przykład. Co mam na myśli? Mam na myśli na przykład bardzo niebezpieczne z naszego punktu widzenia rosyjskie uderzenia rakietowe dalekiego zasięgu w pobliżu naszych granic natowskich, granic Polski konkretnie, bronią, która może przenosić także ładunki nuklearne. Mam na myśli te rakiety manewrujące czy balistyczne, które tu gdzieś w okolicach Lwowa na przykład atakują właśnie tę pomoc zachodnią, która jest dostarczana Ukrainie. Przez przypadek może taka rakieta przelecieć przez granicę, nawet z wyniku błędu jakiegoś. W związku z tym ja uważam, że NATO powinno bardziej aktywnie odpychać tego typu zagrożenia od swoich granic i na przykład ogłosić Rosji, przypomnieć Rosji, że my musimy bronić swoje granice nawet przed takimi błędami. W związku z tym ustanawiamy wzdłuż zachodniej granicy Ukrainy strefę obrony przeciwrakietowej dla zestrzeliwania tych rakiet dalekiego zasięgu rosyjskich, które lecą w kierunku naszej granicy i mogą przenosić broń atomową. Chodzi mi o tego typu akcje, podobne zresztą mam na myśli na przykład działania na Morzu Czarnym dla odblokowania transportów handlowych z portu z Odessy. NATO musi bardziej aktywnie moim zdaniem pokazywać Rosji, że jest zdeterminowane, zdecydowane w działaniach, a nie tylko biernie czekać, w jaki sposób Putin może eskalować swoją wojnę, wybierać swoje metody presji i nacisku.
A my mamy w tej chwili taki sprzęt na naszym terytorium, gdzieś tam w okolicach, nie wiem, Rzeszów, Przemyśl, właśnie przy granicy, taki, który byłby w stanie zestrzelić takie te, te pociski rosyjskie, Kalibr na przykład, tak? Czy Iskandery. Mamy taki sprzęt, sami mamy, Amerykanie przywieźli, tak?
A, no przecież, no przecież tam są, są rozwinięte ośrodki obrony przeciwrakietowej, Patrioty.
Pat- Patrioty.
Nie ma problemu, aby tego typu, gdyby była taka zgoda, decyzja natowska, bo to jest kwestia głównie decyzji właśnie zgody politycznej w tym kierunku. Gdyby była taka zgoda, to w sensie wojskowym nie ma problemu, aby taką sferę obrony przeciwrakietowej wzdłuż granicy, wzdłuż granicy natowskiej ustanowić. Też na przykład jest problem obrony czy ochrony przeciwlotniczej, przeciwrakietowej ambasad państw NATO w stolicy, w Kijowie, które od czasu do czasu jest bombardowane czy atakowane, czy też w innych miejscowościach, obrony przeciwlotniczej, przeciwrakietowej, którą też państwa NATO powinny same sobie zapewnić ze względu na ryzyka tego typu zagrożeń. Jestem zwolennikiem bardziej aktywnej niż do tej pory postawy NATO w zakresie, w sensie wojskowym w stosunku do tej, w warunkach tej wojny rosyjsko-ukraińskiej, w której my jako Zachód jesteśmy też jakąś stroną, wspierając Ukrainę. Więc tu chodzi o wspieranie skuteczne, a nie tylko wspieranie takie bierne, bo wówczas pozostawiamy aktywność stronie rosyjskiej.
Tym bardziej, że takie błędy, jak pan słusznie zauważył, to mogą być błędy, to nie musi być jakiś celowy atak, prawda, Rosjan, ale z jednej strony błędy, z drugiej strony, nie wiem, jeden z drugim nie zdąży wytrzeźwieć do rana. Wiemy, że tam tego rodzaju kłopoty w rosyjskiej armii się dość regularnie zdarzają, co, co też mogłoby doprowadzić do jakiejś tragedii. Właściwie to prawdopodobieństwo takich wydarzeń pewnie jest.
Otóż, otóż to, tu, tak, tutaj chodzi także o błędy nawet techniczne, prawda, że w wyniku technicznego jakiegoś błędu rakieta nie spadnie między Lwowem a granicą, a, a wpadnie poza granicę. Czy jakiś dron, prawda, uzbrojony też przeleci przez granicę, więc my musimy to robić i mało tego, nie tylko to robić, ale komunikować Rosji, aby stawiać Putina przed dylematem, aby on nie eskalował tej wojny w Ukrainie, a bardziej był skłonny do myślenia o jej zakończeniu.
Mhm. A jak długo, panie generale, możemy liczyć na to, że Amerykanie, Biały Dom, ten Sleepy Joe, jak go zwykł nazywać Donald Trump, okazał się całkiem energicznym i witalnym prezydentem, będzie wspierał, oni będą wspierać Ukrainę. Często się mówi o tym, te społeczeństwa zachodnie, one mają inne kłopoty, Stany Zjednoczone są daleko, wydatki są potężne, czterdzieści miliardów. Niektórzy zadają pytanie, dlaczego aż tak duży pakiet pomocy, wsparcia dla Ukrainy. Zdaje się, że elity amerykańskie rozumieją istotę tej wojny i tego sporu, to także dla nich strategicznie jest ważne, ale czy obawia się pan, że pod wpływem nacisków opinii publicznej to wsparcie może się zmniejszyć?
No, może opinia publiczna może być znużona w pewnym momencie rzeczywiście taką pomocą wojenną, jeśli nie będzie widziała z tego jakichś efektów, prawda? Dlatego tak ważne jest, aby ta pomoc była w miarę tak skondensowana, aby ona prowadziła do jakiejś zmiany sytuacji wojennej na Ukrainie, aby pokazywała, że Rosję można dzięki tej pomocy jakoś zatrzymywać, że można tę Rosję do czegoś przymuszać, że na Rosji można coś wymuszać.
Także nawet tymi sankcjami, które nakładamy, prawda, w sposób taki, mojej ocenie, przynajmniej taki bierny, że karzemy Rosję za coś, co złego zrobiła, a być może warto też się zastanowić, czy nie zacząć Rosji mówić, że masz zrobić to i to, czego oczekujemy, bo jak nie zrobisz, to wtedy nałożymy na ciebie sankcje, czyli w taki sposób wymuszający. Myślę, że nie można tak długo biernie tylko pomagać Ukrainie i liczyć, że sami Ukraińcy swoją odwagą, męstwem, poświęceniem, życiem wielu Ukraińców będą powstrzymywać Rosję, dlatego że jest moim zdaniem duża szansa, aby w Ukrainie, w tej wojnie, którą Rosja sama przecież wywołała, aby Rosję na tyle osłabić, aby ona nie, nie zagrażała nam już w tej drugiej zimnej wojnie, która trwa między Rosją i Zachodem i która niezależnie od tego, jak ta wojna w Ukrainie się zakończy, zimna wojna między Rosją i Zachodem wciąż będzie trwała.
No i...
Idzie o to, aby to mocarstwo rosyjskie maksymalnie w Ukrainie osłabić, a osłabić można właśnie aktywnie uczestnicząc w tej wojnie, a nie tylko licząc, że Ukraińcy sami tę Rosję będą osłabiać, bo mogą tego nie zdołać zrobić. A byłoby dramatycznie dla Zachodu, gdyby Rosja wygrała wojnę w Ukrainie.
No, sami, sami Amerykanie, panie generale, woleliby mieć ten front w którymś momencie jednoznacznie zamknięty, bo, bo to nie jest ich jedyny front, prawda?
Wyobraźmy sobie,
Jeśli się muszą skupić na Pacyfiku i Biden mówi, będziemy militarnie bronić Tajwanu, to wolałby mieć spokój z Rosją i ten front zamknięty. Chciałby, żeby Ukraińcy z amerykańskim silnym wsparciem, no i nie tylko amerykańskim, wiadomo, Sojuszu Północnoatlantyckiego, Polski także, jak najszybciej zamknęli, żeby ten problem po prostu Amerykanom rozwiązać.
jak najbardziej, jak najbardziej. No to jest strategiczny cel na pewno amerykański, przecież oni nie mogą tutaj się angażować na, w pełnym wymiarze. I tak dobrze, że się angażują, dobrze, że chcą tutaj maksymalnie osłabić Rosję, no bo przecież dla nich rzeczywiście głównym wyzwaniem to jest Pacyfik, region Indo-Pacyfiku, Chiny i tak dalej.
Mhm.
Warto, aby Europa to dostrzegła i tak współpracowała silnie z Amerykanami w osłabianiu Rosji, aby nie przeciągać tej wojny do takiego momentu, kiedy Ameryka zacznie być także zmęczona tą wojną.
Mhm. No właśnie, mówił pan o takich sankcjach wyprzedzających, o takim aktywnym działaniu, żeby to, żeby to Rosjanie się starali, a nie żebyśmy się my starali, prawda? Żeby oni się starali pod wpływem naszych gróźb i naszych zapowiedzi, a tymczasem, panie generale, no to my się staramy, bo to znowu Emmanuel Macron sięga po słuchawkę, tym razem ze wsparciem Olafa Scholza, telefonują do Putina. To Putin powinien do nas dzwonić, nie my do niego.
Otóż to, ja też tak uważam właśnie, że tu Zachód, nasi zachodnioeuropejscy partnerzy popełniają ten błąd strategiczny, pozostając, pozostawiając inicjatywę Putinowi, pokazując Putinowi, że to on jest tutaj jakimś wielkim graczem i my o coś u niego zabiegamy, zamiast właśnie wymuszać na nim, aby, aby ewentualnie, jeśli już rozmawiać na tym poziomie, najwyższym poziomie politycznym, bo tu nie chodzi o to, żeby zrywać w ogóle kontakty Rosja, Rosja-Zachód, bo te kontakty na poziomie technicznym, takim, takiej dyplomacji, czy służb, czy też wojskowym na przykład, takie kontakty na poziomie technicznym powinny być i są, między innymi Amerykanie przecież takie kontakty utrzymują, szef sztabu generalnego Rosji i szef połączonego komitetu od czasu do czasu ze sobą rozmawiają. Natomiast rozmowy na najwyższym szczeblu politycznym i to z inicjatywy Zachodu moim zdaniem są błędem strategicznym, dlatego że utwierdzają Putina, że on wciąż jest silny, ważny, wszyscy zabiegają u niego o coś i on rozdaje karty. Nie, trzeba go po prostu przetrzymać, w sensie takim przetrzymać, w sensie tej politycznych kontaktów na najwyższym szczeblu, aby to jemu zaczęło zależeć na tym, aby rozmawiać z kimś z Zachodu.
No a tym bardziej, że już Zachód no już tyle miał okazji, no tyle miał już okazji przez dwadzieścia lat, żeby doskonale zrozumieć, nauczyć się tego języka, którym mówi Putin, to jest język siły. No jeżeli on widzi jakąś słabość, to tak jak rekin, który poczuł krew, no jest tylko jeszcze bardziej agresywna. Nie można go przez telefon do czegoś przekonać, no można go przekonać do, na polu bitwy albo gdzieś przy granicy stawiając duże wojska. To są argumenty i to jest język, który, którego on rozumie, który on rozumie.
No tak jest, tak jest. Tutaj na nieszczęście ja myślę, że trochę odbija się takie, takie postawy przywódców Zachodu wynikają trochę z tego, że nie chcą przyjąć do wiadomości, że już od wielu, wielu lat między Rosją i Zachodem nie, nie, nie są normalne, kooperatywne relacje, a trwa po prostu neozimnowojenna konfrontacja, neozimnowojenna rywalizacja, którą Rosja wydała Zachodowi, rozpoczynając w pełnym wymiarze agresję na sąsiada w dwa tysiące czternastym roku na Ukrainę, no i trochę wcześniej już sygnalizując ten kierunek swojej polityki agresją przeciwko Gruzji. Od tamtej pory mamy nową zimną wojnę, drugą zimną wojnę i trzeba swoje metody postępowania, w tym także w dyplomacji, dostosować do wymagań i potrzeb takiej rywalizacji. Mam na myśli taką dyplomację także wymuszającą coercive dyplomacji, jak to się mówi, a zwłaszcza w warunkach wojny takiej bezpośredniej w Ukrainie i jednocześnie takiej proxy war między Rosją i Zachodem na terytorium Ukrainy, nie można prowadzić normalnej, otwartej dyplomacji, takiej, prawda, kooperatywnej, w stylu kooperatywnym. Rosja nie waha się prowadzić takiej wymuszającej dyplomacji. Jak słuchamy Ławrowa, na przykład jakiekolwiek jego wystąpienie, to przecież to jest ciągle bicie w takie dzwony, dzwony wręcz wojenne, konfrontacyjne. Więc podstawiać policzek po to, aby on uderzał nas, nie ma żadnego sensu. Trzeba również tą samą bronią neozimnowojenną walczyć w tej drugiej zimnej wojnie z Rosją. Nie ma innego wyjścia. Im szybciej Zachód nasz europejski to zrozumie, tym lepiej dla przyszłości stosunków i bezpieczeństwa w Europie.
A tymczasem główne kanały francuskiej telewizji przeprowadzają wywiad z Siergiejem Ławrowem. Proszę sobie wyobrazić, panie generale, specjalnie trudnych pytań po prostu nie było. Generał profesor Stanisław Koziej, były szef Biura Bezpieczeństwa Narodowego. Dziękuję, panie generale, za spotkanie. Dużo zdrowia.
Dziękuję bardzo, do widzenia.
I do zobaczenia. Wszystkiego dobrego.